No.
Witam.
Witamy w kolejnym dniu. Już się zbieramy na plażu.
Tak.
Lecimy.
Śmieci zbieramy.
Śmietki. O, coś brzęka.
Szkła nie słychać.
Nie wiem co to.
To nie szkło.
Pewnie stare mleko te. Szklane.
Mleko, mleko, tak. No. <laughs> Nie żadne butelki.
A, no dobra.
Bo tu nikt nie konsumuje nic w butelkach.
Jeremiasz, jak ta Nutella? Testowałeś, dobra? To ciasteczka?
Tak. Dobrze.
Dobra, okej. Tutaj u nas pierdzielnik.
Jeszcze, zobaczcie, jeszcze nowy film. Wpadajcie.
Do Jeremiaszka.
Czekaj. Masz Jeremiasz. Dobra, tak, jest nowy film. U Jeremiaszka na koncie, także wpadajcie. Kuba czegoś szuka. Nie wiadomo czego. No i co? Cykady dalej cykają. My gdzieś się trzeba gdzieś dalej ruszyć na jakąś inną jeszcze plażę, żeby tu w jednym miejscu nie siedzieć. Ale tu jest tak fajnie, że nawet nam się to bardzo nie chce, ale mamy się spotkać z Markami. Mają dojść tutaj do nas, a my później gdzieś tam sobie ruszymy. Jeszcze zobaczcie te wysepki. Przydałaby się jakaś motorówka tutaj. Trzeba byłoby coś może podnająć. O. Dobra. Zbieramy się. Pogoda jest, słoneczko jest. Będziemy się smażyć. No taką zrobić.
Nowa gra. Nie może zjechać.
O, gra w Chorwacji. Piłkę pod górę.
Na wakacje można.
O. Pyk, pyk, pyk.
Wow.
I już.
Tam jest gdzieś ała.
Z pięknymi widokami. Jest fan, o to chodzi.
Schodzimy właśnie takim deptaczkiem. I tutaj mamy dzikie plaże. Ludzie się kąpią. Woda kryształ. Trzeba iść zobaczyć na skalniaczki.
No dobra, my ruszyliśmy. Małolaci zostali sami w domu. A my ruszyliśmy z żonką na wyjazd sami. Lecimy do...
A teraz widokowo.
A, lecimy na taras widokowy.
Zobaczcie,
Zobaczymy,
jakaś statua i taras widokowy.
co to jest. A jaka ta miejscowość tam była?
To Primosten niby wychodzi.
A, Primosten.
Pokazuje. Tylko jakoś po drugiej stronie.
I od nas jest jakieś 8 km, także bliziutko. No to lecimy. No jak, panie Emilio?
Pięknie.
No i tak, jesteśmy na tym tarasie. Wjechaliśmy na samą górę. I zobaczcie, oczywiście pewnie to tak nie odda tego,
To z jednej strony.
co się widzi. To jest jedna strona, a z drugiej strony będzie
Widok jest naprawdę piękny.
za to. I tak, wchodzimy na taras widokowy.
Robi wrażenie, co?
Pamiątki. Robi wrażenie.
Widok jest piękny.
A to jest ten widok.
I nawet się człowiek nie zmęczył wejściem tutaj.
No, dobry podjazd jest. Zobaczcie.
Rewelacja.
To jest coś mega. Z każdej strony. Bieleje. Z każdej strony. Jest pomniczek. I zobaczcie. O, jest nasz. Coś pięknego. Także jak ktoś jest w tych miejscowościach, to zapraszamy. Jest naprawdę warto przyjechać i choćby na chwilę tutaj zajrzeć. Dojazd jest dobry, fajna droga. Ściągniemy ile się da. To jest starówka Primosten. O. Zobaczcie.
Szkoda, że nie wzięłam dużego aparatu. Wiesz?
Łódeczki. Jest. I tak, idziemy sobie deptaczkiem. Idziemy sobie deptaczkiem wokół całej tej starówki Primosten. Także idziemy ją obejść całą dookoła. Zobaczymy, jakie tu są widoki i jak to wygląda, bo jest mega. Jest pięknie.
Takého kelímku nebo do
Jemy lody. <clears throat> One Snickers and one coffee. Tak, jemy lody. Każdy zna chyba lody z Chorwacji, także pani już nam ładuje. Pojadamy lodzika. Pojadamy lodziki. Cena loda, gałki. Prawie.